Brat za brata, płyną lata, sztuką jest bakać i nie dać się złapać kontrola. Zamknięci w puszce niczym kola, to morał dla wszystkich zielonych jak dolar. Brat za brata, płyną lata, sztuką jest bakać i nie dać się złapać kontrola. Zamknięci w puszce niczym kola, to morał dla wszystkich zielonych jak dolar. Klatka, krótka gadka, zejście fartem, kostki obdarte, szybkie starcie parter. Lewa strona już obstawiona, elita ukryta, na maksa wkurwiona, transakcja przełożona, zawinęli zioma, co hajs liczył w baksach, funtach, w koronach, kraksa na mikrofonach, a dziś na blokach cios poniżej pasa, prasa buja w obłokach, to jak tłusta ciota kontra atak smoka, knockout, pięć po szóstej, wjazd na lokal. Nazwiskami czytał, nadaremnie pytał, obczaja sypał na przypał jakiś poganiacz. Dziś w planie wezwanie, przeszukanie, konfrontacja na drugie śniadanie, a nie relaks. Puk, puk, otwierać, otwierać, bo będziemy strzelać. Brat za brata, płyną lata, sztuką jest bakać i nie dać się złapać kontrola. Zamknięci w puszce niczym kola, to morał dla wszystkich zielonych jak dolar. Brat za brata, płyną lata, sztuką jest bakać i nie dać się złapać kontrola. Zamknięci w puszce niczym kola, to morał dla wszystkich zielonych jak dolar. Zawsze jak dziki kot, chodzę własnymi ścieżkami, razem z chłopakami zawieszeni ponad chodnikami. Troje paranoje w bani, jak piorun z nieba zesłani, błyszczący wersami zamiast złotymi zębami. W tą i z powrotem latam, wokal z bitem splatam, po paru latach napierdalam swoje shut the fuck up. Tak już muszę, suszę, kruszę, kręcę pale. Inteligentny talent ponad wszystkie skale. Trzymam falę i modlę się, oby tak dalej. Jak as na walet, tak ten system obalę. Ranek, budzę się, spijam Nescafe i myślę, kiedy stąd kurwa prysnę. Pseudo M C, smażę jak na panierce. Dziś rajdem V R C, w czarnej B M C. Na raz w górę ręce, na dwa melanż total. Płynie czas, B L A N T daje kopa. Bas werbel stopa i przepełniony lokal. Bas werbel stopa,
B L A N T daje kopa.
Bas werbel stopa. Brat za brata, płyną lata, sztuką jest bakać i nie dać się złapać kontrola. Zamknięci w puszce niczym kola, to morał dla wszystkich zielonych jak dolar. Brat za brata, płyną lata, sztuką jest bakać i nie dać się złapać kontrola. Zamknięci w puszce niczym kola, to morał dla wszystkich zielonych jak dolar.